Powinniście, drodzy Państwo, przełączyć Republikę, dlatego że to jest manipulacja na poziomie neuropsychologicznym. Oni wam pokazują wroga.
8 gwiazdek.
Zawsze klasa.
Mentzen.
O obciach.
Plus całej konstelacji prawicowych mediów, nie takich rzetelnych i obiektywnych, normalnych, jakich dzisiaj rozmawiamy, tylko właśnie w tych prawicowych, to powoduje, że to jakieś efekty osiąga.
Czyli wiek emerytalny należy podwyższyć.
Bardzo dobrze jest. Nie, wiek emerytalny należy dopasować do długości życia Polaków.
Co to znaczy dopasować?
To znaczy, że powinien on korespondować z długością życia Polaków.
Co to znaczy korespondować?
No to panie redaktorze, nie, odpowiem wprost.
Podwyższyć czy obniżyć?
Jeżeli długość życia będzie wzrastać, to również okres pozostawania w zatrudnieniu powinien być dłuższy.
Są takie dni, że nic się nie chce i najchętniej zostałoby się w łóżku i nic przez cały dzień nie robiło. Właśnie dzisiaj mam taki dzień. I wiecie co? Uznałam, że zrobię coś, co pozostanie na zawsze dla potomnych. Przygotowałam dla was idealny film na leniwe dni. Jesteście na kanale A to Ciekawe, a dzisiaj pokażę wam najlepsze odpały najmądrzejszego polityka, czyli pana Zembaczyńskiego. Zapnijcie pasy, bo zabieram was dzisiaj w podróż, której nigdy nie zapomnicie. Ale jeszcze zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo każdy, kto tego nie zrobi, będzie musiał obejrzeć cały maraton walk karłów, którymi męczy mnie mój kolega. Chociaż w sumie po pierwszej godzinie zaczęły mi się podobać. Dobra, zostawmy już ten temat i bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu. Gdybym miała pokazać wam wszystkie niezbyt fortunne wypowiedzi naszego dzisiejszego bohatera, to mogłoby się okazać, że siedzielibyśmy tutaj do samego rana. Ja wiem, że jest to dość kusząca opcja, ale niestety pewnie wszyscy mamy dorosłe obowiązki, które stoją nam na drodze, żeby w pełni oddać się naszym pasjom, co nie oznacza, że nie możemy nawet spróbować. Pewnie wszyscy już wiecie, że pan Zembaczyński nie należy do tych najwybitniejszych myślicieli chodzących po polskiej ziemi. Udowadniał to wielokrotnie przy różnych okazjach. Nasz dzisiejszy bohater jest prawdziwym człowiekiem renesansu. Ma coś mądrego do powiedzenia praktycznie w każdym temacie. Zresztą sami posłuchajcie, jaką wspaniałą ma wiedzę w temacie najnowszych technologii.
I ten pakiet tych mikrochipów Nvidia, które zostały przewidziane dla krajów jak Polska, jest nawet ponad zdolności absorpcji naszej gospodarki, w związku z tym stało się dobrze. Teraz tak, jeżeli chodzi o to, <laughs> oczywiście, bardzo, dlatego, że my nawet nie jesteśmy w stanie tego pakietu, który został przewidziany dla
Polscy specjaliści muszą wyjeżdżać za granicę.
Ale to znaczy, że Donald Trump nie powinien
Polski, wykorzystać.
Nie, na litość.
zmieniać tej decyzji?
I ja uważam, że nie, dlatego że ta decyzja w żaden sposób nawet nie jest w stanie wyczerpać zapotrzebowania i możliwości technologicznych rozwojowych Polski na tym etapie.
Matko. To ogranicza możliwości naszego rozwoju.
To jest bzdura. Pan mówi, to jest dezinformacja.
Ale
Mam wrażenie, że sam Elon Musk dzwoni do Zembaczyńskiego, żeby ten mu tłumaczył, o co chodzi z tą całą technologią. Oczywiście w tej rozmowie chodziło o fakt, że amerykańska administracja uznała, że Polska będzie traktowana jako kraj drugiej kategorii i nie będzie dostawać takich ilości nowoczesnych narzędzi służących do pracy z AI jak inne zachodnie państwa. Oczywiście każdy normalny polityk byłby oburzony, że jesteśmy traktowani jako kraj drugiej kategorii, ale nie nasz ulubieniec. Zembaczyński w swoim geniuszu uznał, że one tak ogólnie wcale nie są potrzebne i może i lepiej, Że zostaliśmy potraktowani na równi z jakąś Afryką czy innym zadupiem. Jak bardzo odklejonym trzeba być, żeby uznać, że coś takiego jest w porządku. Z tego, co mi się wydawało, politycy są po to, żeby walczyć o nasze racje i robić wszystko, żeby nasze państwo zyskało jak najlepiej. Ale dla niektórych polityków te sprawy raczej nie są priorytetem, a bardziej zależy im na tym, aby trzymać się swoich stołków i utrzymywać się przy korycie. Zresztą reakcja innych osób obecnych w studiu była wystarczająco wymowna, żeby uświadomić, co wszyscy uważają na temat jego opinii. Nasz bohater świetnie również odnajduje się w mediach. Zresztą zobaczcie, jak wspaniale wytłumaczył, w jaki sposób telewizja pierze Polakom mózgi.
Co, ja uważam, że powinniście, drodzy Państwo, przełączyć Republikę, dlatego że to jest manipulacja na poziomie neuropsychologicznym. Oni wam pokazują wroga, nazywają tego wroga, potem uczą was nienawiści do tego wroga, a następnie manipulują opinią publiczną po to, żeby zarabiać na takie właśnie nowe białe zęby.
Czyli widzę lepsze teorie niż Roman Giertych.
No widzicie, na poziomie neuropsychologicznym wyprali wszystkim mózgi i to dlatego wygrał Nawrocki. Nie ma innej opcji. Zastanawia mnie tylko jedna rzecz. Czy Zembaczyński zapomniał, że jego własna partia na co dzień serwuje propagandę do milionów Polaków? Ale to już chyba spoko, bo jeśli uśmiechnięta koalicja coś robi, to wszystko jest już w porządku. A najlepsze jest to, że zanim dorwali się do władzy, to obiecywali odpolitycznienie mediów, ale jakoś nie za dobrze im to wyszło, a teraz jest chyba jeszcze gorzej niż było. Włączając TVP możemy się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy, jak na przykład tego, że tylko głupi wieśniacy głosowali na Nawrockiego i że wybory na stówkę zostały sfałszowane. Ale to już jest spoko. To nie jest propaganda na poziomie neuropsychologicznym, tylko jakościowe treści, na które warto wydawać rocznie ponad 3 miliardy złotych z pieniędzy podatników. Zresztą nasz bohater ostatnio udowodnił, że w sumie to nie tylko telewizja Republika jest problemem, ale jest nim też cały internet, bo ludzie mają tam czelność krytykować rząd.
Ponad 54% ankietowanych uważa, że Donald Tusk jest nieskutecznym premierem. To jest najnowszy sondaż IBRiS. Jak to skomentować?
Tak, więc ja bardzo głęboko staram się analizować te nastroje. Zauważam wprost, że dzisiaj połowę nośników idei jest internet. W internecie szalejące, populistyczne, skrajne, nienawistne, prawicowe wpisy urastają do rangi tak zwanego viralu. I to powoduje, że jak pan zapyta takiego przeciętnego wyborcę, dlaczego mu się Tusk nie podoba, to nie jest w stanie powiedzieć, dlaczego premier mu się nie podoba, nie, bo nie. Bo 10 lat tego na poziomie neuropsychologii, manipulowania, tej propagandy w Republice, w telewizji Sakiewicza, braci Karnowskich, plus całej konstelacji prawicowych mediów, nie takich rzetelnych i obiektywnych, normalnych, jakich dzisiaj rozmawiamy, tylko właśnie w tych prawicowych, to powoduje, że to jakieś efekty osiąga.
Jak dla mnie jest jedno bardzo proste rozwiązanie tego problemu. Trzeba zakazać internetu i będzie spokój. No i przy okazji skasujemy też wszystkie inne kanały w telewizji poza TVP. I wtedy Polacy już nie będą mieli wyjścia. Będą musieli słuchać tylko prawdziwych, niezależnych i słusznych wiadomości, które zostały namaszczone przez uśmiechniętą koalicję.
Słysząc to pewnie pomyślałeś, że nasz bohater niezbyt dobrze odnajduje się w świecie internetu, ale nie jest to prawda. On czuje się tam jak ryba w wodzie, bo jak inaczej wytłumaczyć fakt, że tworzy tak wspaniałe treści dla tych młodszych fanów uśmiechniętej koalicji?
8 gwiazdek.
Zawsze klasa.
Mentzen.
Obciach.
Waluta euro w Polsce.
Klasa.
Czarnek w Pałacu Prezydenckim.
Obciach.
Depenalizacja marihuany.
Klasa.
Powszechny pobór wojskowy.
Kiedyś obciach i teraz obciach, choć Polski broni trzeba.
Wynagrodzenia w ogłoszeniach o pracę.
Klasa.
Dariusz M.
Totalny obciach.
Najśmieszniejsze w tym filmiku jest to, że on przed publikacją musiał go obejrzeć i nawet przez myśl mu nie przeszło, że może lepiej tego nie wrzucać, bo w ten sposób daje amunicję polityczną swoim przeciwnikom. Miało być fajnie, śmiesznie, młodzieżowo, ale niestety wyszło jak zawsze. Co sądzicie o Zembaczyńskim? Według was naprawdę jest jednym z tych najlepszych członków uśmiechniętej koalicji? Czy może mają w swoich szeregach jeszcze lepszych agentów? Myślicie, że sprawdziłby się jako prezydent? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale A to Ciekawe. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to Zembaczyński nagra o was TikToka. Niestety ja już muszę lecieć, bo mam taki syf na chacie, że muszę trochę posprzątać, bo to aż wstyd tu siedzieć. Ja już lecę. Do usłyszenia. Siemano!